Całość, całość! Także losuje jakaś taka maszyna, nie wiem, tylko nie wiem, jak w której fazie meczu coś musi wydarzyć, żeby to...
To jest jakieś show takie, nie? Bardziej.
No, trochę tak to wygląda, jak taki jakiś Red Bull. Ale powiem ci, widowiskowe bardzo. Pod tym...
Panowie, za dużo was tu, kurwa, patrzcie, gdzie oni są! Ten stoi sam!
Gdzie jest Karol? Bo trzeba tam iść na ten, na blaszak. Czy za... Na posadzie. W tym czasie. Podobno jak y, dzisiaj pada deszcz, to do dwudziestego trzeciego do Jana ma padać.